Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Syn Marnotrawny, moi drodzy. Od razu przechodzimy na początek do ankiety, ponieważ muszę przyznać, że ta bitwa będzie wyjątkowo dziwna. Muszę tutaj jakby uprzedzić was. Ona nie będzie jakimś super wyciągiem. Pokazuję ją dlatego, że no właśnie, no tutaj czuję się trochę taki niespełniony. O, to jest dobre słowo. Ankieta. Wybory naprawdę są ciekawe. Tutaj myślę, ci, którzy narzekają, że ciągle jest to samo, tutaj będą usatysfakcjonowani, ponieważ zaczynamy. Pierwszy wybór to obiekt 261, moi drodzy, artyleria. Drugi wybór to T44 na 100. Trzeci wybór to, dajmy na to, E50. Czwarty niech będzie Skoda T50. I piątym niech będzie TVP T50 na 51. O, taki sobie zrobimy. Czyli artyleria, premiowy, ósmotierowy Magic, E50 moja ukochana i dwa medy czechosłowackie. Na początek obejrzymy tę bitwę na dużym przyspieszeniu, ponieważ nie robię kompletnie nic w tej bitwie. Szukałem swojej okazji, sytuacji, możliwości. No i traciłem po prostu czas, tak? Tutaj zobaczcie, celuję sobie na początek na E3, licząc na to, że ona wyjedzie zza tego rogu. Gościu nie wyjeżdża, wie co go czekać, tylko pokażę plecy. Wiem, że nie mogę objechać tego zamku, ponieważ mnie od razu wypałują od dołu, więc to było bardzo ryzykowne. Tu jest E3, patrzę nas, więc tym bardziej uciekam. No i teraz dobra, jako że wiem, że z dołu nic, no to może z góry w takim razie coś porobię. No co my tutaj mamy na górze? T57 Heavy, E50, MK, T10, T69, no strasznie tutaj dużo tych czołgów, a ja, zobaczcie, minęły 3 minuty, a ja nie zrobiłem jeszcze kompletnie nic. Oczywiście dojazd na chwilę mi zajął chwilę, no ale wciąż nie robię kompletnie nic. Mam uszkodzenia po wykryciu. Dobra robota, Omen. 104, o, teraz dobry damage, 354, mam asysty, bardzo to fajnie. No i chyba czas najwyższy wziąć się do roboty. Od czego jest magazynek? No od tego, żeby wyjechać, przyjąć jedną pestkę, max dwie, a zrobić dużo dobrej roboty. Także na razie wciąż się czaję. Czekam na jakąś swoją okazję takiego, szukam takiego okienka. Dobra, widzę to okienko, albo jeszcze i nie. Okienko, o, jest batchat, więc teraz to będzie moje okienko. Pierwszy strzał i 22 punkty uszkodzeń przy alfie 400. Bardzo fajnie. Dobra, widzę, że goście strzelili. Pierwsza pestka, wyjeżdżam, dobijam tę dziesiątkę, mam jeszcze dwie pestki. Kolejny strzał z detrakiem. Widzieliście to? Widzieliście to? 500 punktów uszkodzeń, moi drodzy. 500 alfy, po prostu ta bitwa Była chyba na streamie. Jak zobaczyłem to, to myślę po prostu, nawet po prostu się wydarłem z radości. 500 damage'u na jedną pestkę. Mogłem oczywiście jeszcze wystrzelić jeden strzał, bo miałem go w... A nie, przepraszam, nie, to mi się skończyły. Czy bo w bata, w T10 i dwie pestki w MK, czyli skończył się klip. Ale 500 alfy to jest najwyższe możliwe losowanie. Ten czołg ma 400 średnich obrażeń, plus 25% wychodzi dokładnie 500, więc nie da się zrobić wyżej. Absolutnie fenomenalny strzał, który bardzo mnie ucieszył i no i to właśnie też jest jeden z ciekawych elementów tej bitwy, że no, dzieją się takie rzeczy, bo rzadko się zdarza, żeby wylosowało nam dokładnie maksymalne RNG. No i znowu przechodzimy do dość statycznej bitwy. Tutaj próbuję się schować, ale to E50, przepraszam, ten E57 Heavy przeszkadza. Wyjeżdża Heavy, trakuje go specjalnie, po to właśnie, żeby móc dawać w niego takie buły. No i teraz strzelam w niego raz, drugi i na szczęście go tam doklipowali, więc mam po asyście kilka punktów uszkodzeń. No i to jeszcze staram się strzelić w E50. Niestety odbijam się od jego wieży, on mnie przebija, mam na liczniku 2103 punkty uszkodzeń, więc niestety, ale dość niewiele. Tutaj pomocą dla mnie jest Centurion i AMX Liberté. No a po drugiej stronie, no na szczęście nie ma nikogo, tylko te dwa czołgi tutaj, więc tutaj ja się próbuję wycofać, jakoś tak przepchnąć tego, to jest chyba Heavy za mną stoi, jego wrak. 140 kończy Centuriona, Action ten, więc ja, no coś trzeba, kurczę, zrobić. No coś trzeba zrobić, tam jeszcze gdzieś ostatnio, czy stał jakiś czołg na healu, ktoś trafia, chyba artyleria, MK kończy Liberté, a ja widząc, że gość wystawił wieżę, kończę jego. Jest tutaj T49, przepraszam, T69 skończony przez Esetkę. Esetka chyba z dołu go pacnęła. Jest jeszcze tutaj 140, więc podjeżdżam mając trzy pestki. Jest 140 tyłem do mnie, pierwszy strzał w działo, drugi strzał już dokładnie pocelowane, dobity za całe 61 punktów uszkodzeń, także 4 fragi i 2444 punkty uszkodzeń. No jak na razie nie pokazałem absolutnie nic mądrego, nie pokazałem kompletnie nic, do czego się przydaje magazynek. Okej, no zrobiłem na pierwszy magazynek dwa fragi, to jakaś tam powiedzmy moja zasługa, ale no generalnie to nie było nic wyjątkowego. Ale teraz już przeładowuję klip i widzę, że ten T57 Heavy tu jest na dole, a on jest w idealnej pozycji dla mnie, bo stoi do mnie tyłem, nie patrzy, więc pierwszy strzał, drugi strzał, trzeci strzał. Ładne losowania, moi drodzy, trzy losowania, znaczy trzy strzały. Przy Alfie 400 wylosowało mi 1243, więc średnio wychodziło po około 415 punktów uszkodzeń, co oczywiście jest wynikiem bardzo, bardzo przyjemnym. No i teraz domyślałem się, co należy zrobić w tym momencie. Wiem, że jak pancer broni przejazdu, Ma, o, w tym momencie już ma trochę mniej HP, także jest dla mnie na dwie pestki, ale tam widzę ISA 7, więc chcąc tę bitwę jakoś jednak zaakcentować lepszym wynikiem niż te 3600, postanawiam, że zrobię tak. Jedną pestkę w Jagdpanzerka, żeby go zgęsić, żeby nie uciekał, a potem IS-7. Także pierwszy strzał detrak, no i teraz już na spokojnie, pierwsza buła, skończyli mi Jagdpanzerka, druga buła i trzecia buła. Także ładny ten trzeci klip. I moi drodzy, to tak naprawdę jest tyle, jeśli chodzi o tę bitwę. To już uprzedzę, dlatego że nie ma co przedłużać. Przyspieszamy, widzimy, że tam ginął. Tutaj mnie dopadł ten Batchat z Hilla. Jadę po T34, on znika. Wracam po Batchata, licząc na to, że on może tak będzie chciał przyjechać do mnie, że może jednak się spotkamy na zakręcie, wiecie, trójka, redukcja, odcięcie, ale no Batchat jest po drugiej stronie, także niestety, ale nasze drogi się rozeszły. I 15 do 7, moi drodzy, 5 fragów, raptem 5300 punktów uszkodzeń. Przechodzimy do takiego symbolicznego podsumowania. Nie ukrywam, że tak trochę tę bitwę oceniam nisko. Pokazywanie jej na kanale raczej w ramach ciekawostki, chyba dlatego, żeby pokazać, że da się za... To taka naprawdę to była bitwa bardziej do AŁA, bo 5300 punktów uszkodzeń na 10-tierowym magazynku, który ma 1600 punktów damage'u na jeden magazynek, to jest raczej bitwa słaba. Pamiętam, że z pierwszym asem męczyłem się dość długo. Musiałem zrobić sporo ponad 7000 i chyba też 5 fragów, żeby to wpadło. A tutaj taka bitwa trochę ni z gruchy, ni z pietruchy, szczerze mówiąc. Brak aktywności na początku, potem też szczypanie się z przeciwnikami, potem jakieś takie, no też, no średnie te wyjazdy, strzał w działo zamiast przeciwnika. No, odkupiłem winy z klipowaniem Heavika, potem tego jak pancerka zdetrakowałem i wklepałem ładne 3 pestki w plecy ISA 7, także to mnie uratowało, ale dlaczego wpadł tutaj as, to nie wiem, ale wpadł, nawet duży kaliber wpadł, to też jest bardzo ciekawe. 5300 punktów uszkodzeń i 5 fragów dało mi naprawdę niezłą liczbę punktów expa, było aż 1267, co mnie zdziwiło, nie ukrywam. Ciekawe jest to, że nasz Jagdpanzer całą bitwę przeżył, oddał 5 fragów, 3 razy w 5 strzałów, 3 razy trafił i ani razu nie przebił. To jest też sztuka. Przysłużył się to bardziej chyba po prostu jako taki straszak, można powiedzieć. On po prostu stał i nie pozwalał naszym przejść dalej. Coś jak Gandalf, tak? You shall not pass. Czyli sam może nie zdechł, ale też w sumie nic mądrego nie zrobił. O. Po drugiej stronie E3 prawie 4000 i Batchat 3300. U nas też E-setka ładnie ponad czwórkę klepnęła. 18 strzałów, 17 trafień, 15 penetracji, więc można powiedzieć, że jeśli już wyjeżdżałem, to oddawałem pewne pestki, przynajmniej żeby trafić czołg, chociaż strzał w działo tu się nie liczy. 4 przyjęte strzały, wszystkie 4 z penetracją. To taka właśnie ciekawostka i różnica między T57 Heavy a 50B. We mnie jak strzelano, to przebijano mnie zawsze, a w T57 Heavy jak strzelano, to jak widzicie odbili się 4 razy, U tego heavika, a w tym heaviku odbili się 6 razy. Także heaviki naprawdę potencjalnie potrafią odbić no coś. Jeśli ktoś by pytał, co lepsze, Heavik czy 50B, to można powiedzieć, że T57 Heavy o wiele więcej potrafi wybaczyć, ponieważ ma naprawdę całkiem niezły pancerz na wieży. Jeden wróg wyświecony, 8 uszkodzonych, 5 zniszczonych, asysty niecałe 900. Zarobku na 50B nie mam, ponieważ traktuję to jako czołg taki bardziej do po prostu robienia damage'u bez względu na koszty, więc 45 tysięcy w plecy, exp 1900 z premką razy 2 dało mi łącznie 3802. No, to tyle. Jestem bardzo ciekaw waszego wyboru w ankiecie, ponieważ weszły kompletnie inne pojazdy. Podejrzewam, że wiem, co wybierzecie, ale zaskoczcie mnie. Także to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć. Ja tę powtórkę w ogóle kasuję, bo wstyd pokazywać.